Pan Krzysztof Kozłowski i Paweł Breskę poprowadzą to spotkanie jako sędziowie główni. Liniowymi w dzisiejszym spotkaniu pan Michał Żak oraz Eryk Sztwiertnia. O pierwszy krążek dzisiejszego spotkania, pierwsza guma dla gospodarzy. Tyczyński łatwo wygrał wznowienie z Pasiutem. Krężołek do środka, uderzenie Szturca zablokowane! I teraz jakimś cudem Mario co Stejlerowi w wyprowadzeniu akcji. Isaka i gol! Oli Isaka! Mistrzowie Polski nie wypłaczają błędów w wyprowadzeniu krążka. Przeszkodził sobie Tyczyński ze Steidlem w wyprowadzeniu krążka. Oli Isaka skorzystał z tego prezentu. Mocnym strzałem pokonał Wartinem do Koponena. I gol! Zimną krwią wykorzystują katowiczanie grę z przewagą. Koponen, zmieniony tor lotu krążka. Santeri Koponen z asystą. A ile dobrze dojrzałem, to hump gospodarzy i szansa na kontrę. Waltola, Waltola. I gol! Short-handed goal! Dla Zagłębia Sosnowiec pięćdziesiąt siedem sekund do zakończenia kary Kozłowskiego i zawodnik z numerem pięćdziesiąt siedem Dominik Nachunko zdobywa kontaktowego gola. Wzorowo przeprowadzona kontra w wykonaniu Zagłębia. Lindgren. Na drugą stronę podanie. Marklund nie wykorzystał fantastycznej sytuacji. Patryk Spieszny w polu. Kaczyński, Nachunko przejął krążek. Bucenko, Bucenko i gol! dwa do dwóch! Marej pokonany, krążek odbił się jeszcze od słupka. I mamy remis w Katowicach. Dwa uderzenia gospodarzy, dwa uderzenia gości. I wszystko zaczyna się od nowa. Lindgren, ależ oszukał teraz Isakę. Lindgren, uderzenie, Marej z problemami, ale... I mamy remis w satelicie przy Spodku. Krążek rzucony i Katowice. Isaka na środek. Cook i Spieszny. Marme Dosmala, ale świetnie teraz Oskar Krawczyk zablokował i gol! Jona Monto! Pomimo świetnej interwencji na niebieskiej zagapili się Sosnowiczanie.
Jona Monto wyprowadza gospodarzy. Gospodarze G K S Katowice z Zagłębiem Sosnowiec. Ale z całą pewnością nie sięgnął krążka, ale jeszcze Sosnowiczanie krężołek. Jest Szaur, Szaur! Marej odbija krążek, Szturc i gol! trzy do trzech! Roman Szturc pozostawiony bez opieki przed Marejem, ale będzie chciał pan Kozłowski jeszcze zobaczyć sobie na wideo tą akcję. Odbity krążek od Romana Szturca. Od ciała, od kija, przynajmniej tak to wyglądało z naszej perspektywy. Krążek na środku. Pani w miejscu, gdzie mogą przejrzeć zapis z kamery nad bramką. I gol! No długo musieliśmy czekać na potwierdzenie prawidłowości zdobytej bramki. Hitosato przyspieszył, Hitosato bez faulu. Uderzenie Kruczka, broni Spieszny. Andrzejkiw pojawi się na tafli. Maciaś, Monto, Sosnowiczanie w komplecie. I gol! Santeri Koponen! Nie zdążył Andrzejkiw dojechać do swoich kolegów. Santeri Koponen z drugim golem w tym meczu. Świetnie podłączył się do akcji ofensywnej, stworzył przewagę. Zostawił krążek, Pasiut skorzystał na tym, a teraz pomylił się Delmas. I Bucenko, Bucenko i gol! cztery do czterech! Nikita Bucenko wyciągnął pajęczynę z okienka bramki Johna Mareja i mamy cztery do czterech. Niesamowita sprawa. Gol za gol, akcja za akcję. I podanie Kozłowski, tymczasem Sokaj do Pasiuta. Już akcja w tercji Sosnowicza i sam Marklund wykorzystuje podanie Grzegorza Pasiuta. Na szesnaście sekund przed końcem kary Rileya Stadela. Gospodarze zdobywają piątego gola. Sam Marklund pozostawiony na środku bez opieki pokonuje długujący mu trzydziestosekundowy czas. Zmienił uwagi z rezerw sześciu Sosnowiczan. Odegrał do Tyczyńskiego. Tyczyński na Hunko. Marej broni. Gwizdek rollingiem. Nie utrzymali Sosnowiczanie krążka w tercji. Fraszko, pusta bramka i gol!
Do pustej bramki Bartosz Fraszko po podaniu Grzegorza Pasiuta. pięćdziesiąt pięć sekund przed końcem trzeciej tercji. Gospodarze zdobywają szóstego gola. Punktem, tym razem za asystę Grzegorz Pasiut, a zdobywcą bramki Bar... Wyrzucony krążek z tercji, będzie jeszcze szansa. Fraszko, Fraszko i Patryk Spieszny. My dziękujemy Państwu za obecność na platformie Polski Hokej T V, za niedzielne popołudnie spędzone z zawodnikami Zagłębia Sosnowiec i G K S-u Katowice. Oglądajcie transmisję, śledźcie skróty. Zapraszamy do oglądania magazynu hokejowego.